Dobry wieczór. Bartek Gos, odcinek jedenasty na temat mojego akwarium Lido dwieście. Chciałbym w tym odcinku Wam powiedzieć na temat współczynnika Redfielda. Alfred Redfield to amerykański oceanograf, który odkrył proporcje pierwiastków, w jakiej organizmy fotosyntetyzujące, jak glony, fitoplankton, budują swoje komórki. Badał tam zależności węgla, azotu, fosforu. W akwarystyce słodkowodnej będziemy badali proporcje azotanów do fosforanów i według tego współczynnika takim złotą proporcją azotanów do fosforanów jest szesnaście do jeden. Przedział tam jest azotanów dziesięć do dwudziestu dwóch maksymalnie do jeden, ale złoto, tym złotym środkiem jest szesnaście do jeden. Nie, najistotniejsze są te super cyfry cudowne. Patrzymy, zawsze obserwujemy zbiornik, co się tam dzieje. Badamy i myślimy. I u jednego będzie tak, że będzie dziesięć do jeden lepiej, u drugiego będzie dwadzieścia do jeden. U mnie jest średnio między dwanaście a szesnaście. Teraz w tej chwili, jak badałem wodę, jest trzynaście do jeden i to naprawdę działa. I jak nie popełnimy innych tych grzeszków glonowych, to cieszymy się cudownym zbiornikiem. E, teraz tak. Tabela Redfielda, jak sobie ją można wygooglować, można wydrukować, pokazuje, że jak zbadamy, mamy za dużo fosforanów, proporcja zaburzona na rzecz fosforanów, za mało azotanów, to będziemy mieć ryzyko wystąpienia okrzemek i tego zielonego nalotu, zielonego pyłu na szybie i też ryzyko wystąpienia cyjano, sinic. Według nowoczesnej taksonomii to pamiętajmy, że sinice to nie są glony, to jest bakteria, cyjanobakteria, która może nam bardzo zrobić dużą szkodę organizmom żywym w akwarium, bo wydziela toksyny. Jak będzie w drugą stronę, za dużo azotanów, za mało fosforanów, to znowu ryzyko wystąpienia glonów zielonych wszelkiej maści, nitek i tych innych różnych paskudztw, których nie chcemy przecież. I to jest cała filozofia. I to jest tyle i aż tyle. Bo jak będziemy badać tą wodę dwoma testami, słuchajcie, azotany, fosforany i mamy proporcję zachowaną, to wracasz do domu, siadasz na fotelu, masz swojego, jak tu widać na obrazku, kochanego psa, puszczasz muzykę i patrzysz w swój baniak, piękny, zielony. Te rośliny takie cudne, te ryby takie szczęśliwe. No czego chcieć więcej? Powiedzcie mi. Aj, to tyle. E, dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia w odcinku dwunastym, gdzie będziemy dalej omawiać em, różne takie grzechy glonowe i jak ich uniknąć i jak być szczęśliwym akwarystą. I pamiętajcie, rybka lubi pływać.